Pytanie z innej beczki. Ulubiony autor pamiętników lub wspomnień dla pana to?
Wielu mam takich ulubionych. To nie mogę powiedzieć, żeby jeden. No teraz ostatnio przypomniałem o takich, o pamięt- jednym autorze pamiętników, mianowicie Adamie hrabim Ronikierze, który w czasie okupacji był prezesem jednej z dwóch polskich instytucji w Generalnej Guberni, które oficjalnie działały. Pierwsza instytucja to był Polski Czerwony Krzyż z panią hrabiną Marią Tarnowską jako prezesem. I druga to była Rada Główna Opiekuńcza, której prezesem był właśnie ten Adam hrabia Ronikier. On z tej racji, że to była organizacja działająca oficjalnie w Generalnym Guberni, no to miał kontakty z Niemcami, tam jeździł na Wawel, próbował załatwić z nimi właściwie jedną sprawę podstawową, bo Rzesza Niemiecka była państwem socjalistycznym, Generalne Gubernatorstwo też. I władze Generalnej Guberni, przepraszam bardzo, bo mi się odpiął mikrofon, sekundę. Władze Generalnej Guberni y, zbierały podatki z tego obszaru i w budżecie Generalnej Guberni była pozycja pomoc społeczna. I Ronikier się domagał, żeby przynajmniej część tych środków preliminowanych w budżecie rząd Generalnej Guberni, znaczy frank, przekazał, przekazywał Radzie Głównej Opiekuńczej. Ona wydawała około dwóch i pół miliona posiłków dziennie. I wszystko to finansowane było z ofiarności polskiego społeczeństwa i Ronikier tam się domagał, żeby to było. Tam na początku to w ogóle nie chcieli z nim gadać, ale on tam nie kucał przed nimi. Arystokratyczne pochodzenie trochę mu to ułatwiało, bo tam jedną taką anegdotkę odpowiem, jak to wyglądały te rozmowy z Niemcami. Otóż któregoś razu on tam na tym Wawelu się pojawił, no i jeden z tych Niemców powiada tak, panie hrabio, mamy wreszcie dokumenty świadczące o tym, że Kraków jest niemieckim miastem. No on mówi, a co takiego? Ano tu mamy dokumenty świadczące o tym, że Kościół Mariacki w Krakowie został ufundowany przez niemiecką społeczność miasta Krakowa. No to Ronikier mówi, bardzo mi przyjemnie mi to słyszeć, że niemiecka społeczność miasta Krakowa była tak szczodra, że ufundowała Krakowowi taki piękny kościół, ale powiada, dlaczego z tego powodu Kraków miałby być niemieckim miastem? Mówi, moja rodzina Ufundowała w Rzymie kościół świętego Stanisława. Ale nigdy by nam nie przyszło do głowy, żeby Rzym nazywać polskim miastem z tego powodu. Nawet ci Niemcy się <laughs> śmiali. Także to on tak z nimi rozmawiał. Więc te, te pamiętniki, no Adama Grzymały-Siedleckiego, bo tam jest dużo. W ogóle pamiętniki ja to lubię czytać i studentom swoim zalecałem, żeby czytali, bo pamiętniki pisali na ogół ludzie, którzy mieli coś do powiedzenia, którzy coś tam w życiu, czegoś tam w życiu doznali, coś przeżyli, uczestniczyli w jakichś wydarzeniach. No i to jest kopalnia wiedzy, gdzie tam w żadnym takim opracowaniu historycznym tylu tam szczegółów się nie... No, na przykład Hipolit Korwin-Milewski, siedemdziesiąt lat wspomnień, pod takim tytułem swoje pamiętniki ogłosił. No i tam między innymi wspomina, jak to w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, jeszcze przed podpisaniem traktatu wersalskiego, był uczestnikiem śniadania u hrabiego Ostrowskiego w Paryżu. I jednym z uczestników tego śniadania był baron Maurycy Rotszyld. No i Rothschild, tam głównie Rothschild rozmawiał z tym gospodarzem i w pewnym momencie powiada jemu tak: panie hrabio, panuje takie przekonanie, że wszyscy Żydzi mają ten sam pogląd na wszystkie sprawy. Mówi, to nieprawda. Mówi na przykład pan Trocki i ja. Przecież my mamy całkowicie odmienne poglądy na sprawy ekonomiczne. Ale, mówi, jest taka sprawa, w której cały Izrael, on używa tego określenia na diasporę, bo przecież Izraela jeszcze nie było wtedy, cały Izrael ma identyczną opinię. Tą sprawą jest honor Izraela. I powiada dalej tak, że dopóki ten pan, ma na myśli Romana Dmowskiego, ale nie wymawia tego nazwiska, określa go jako ten pan, dopóki ten pan będzie w składzie delegacji polskiej na konferencję pokojową, to my to uważamy za policzek wymierzony w Izrael. No i mówi, my znamy wasze cele i spotkacie nas na drodze do każdego z nich. Spotkacie nas na drodze do Wilna, na drodze do Lwowa, na drodze do Gdańska, na drodze do Śląska Pruskiego, czyli o tutaj, i na drodze do Śląska Cieszyńskiego. Wszędzie nas spotkacie. I powiada, chciałbym, żeby pan hrabia to wiedział i przekazał komu trzeba. No to od razu widać, jaki był stosunek diaspory żydowskiej, to przez nie byle jakiegoś tam Handełesa, tylko barona Rothschilda, który rzeczywiście wiedział, co mówi. Miał wpływ i duże możliwości sprawcze. Od razu widać, ile się można z takich rzeczy, z takich pamiętników dowiedzieć.
Proszę bardzo.
Po tym, gdy pan Timmermans nie został szefem Komisji Europejskiej, powiedział pan, że załamało się niemieckie przywództwo w Europie. Następnego dnia wybrana została pani Urszula, koleżanka Angeli Merkel. Gdzie zatem to załamanie się niemieckiego przywództwa? Jak będzie pan mówić o pani Urszuli? Owczarkini?
No to owczarki są dwupłciowe, więc podobno w ogóle siedem płci jest, więc tu będziemy mogli wybierać, przebierać. Rzeczywiście optymistycznie zakładałem, że Timmermans jest prawdziwym kandydatem, a okazało się, że to był zając wypuszczony. No, też się dałem na to nabrać, ale pociesza mnie, że nie tylko ja, to, to wytrawni dyplomaci się dali na to nabrać. A pani Urszula jeszcze nie została wybrana. Jeszcze nie została wybrana. To jest tylko kandydatura zgłoszona i tam teraz trwają targi. No, co mi dasz, jak ci to zrobię, prawda? O.
Co pan sądzi?
Ale pewnie będzie wybrana. Także ten Europa dwóch prędkości właśnie się kształtuje na naszych oczach.
Dlaczego telewizja publiczna ciągle nagłaśnia poczynania L G B T? Czy nie chodzi o wypromowanie zboczeńców i demoralizację społeczeństwa?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Po pierwsze, problem istnieje, bo to nie tylko, gdyby tylko telewizja to nakręcała, to takiej... To, to jest element tej rewolucji, o której mówiłem. Jestem przekonany, bo na czym polega rewolucja komunistyczna, do czego zmierza? Do destrukcji wszelkich organicznych więzi społecznych. I sodomici i gomoryci znakomicie się nadają na mięso armatnie rewolucji. Jestem przekonany, że promotorzy tej rewolucji głęboko nimi gardzą, ale doceniają ich użyteczność. W związku z tym wysyłają ich na pierwszą linię frontu, a ponieważ no, nie ma właśnie, bo Europa przestała być chrześcijańska, w związku z tym nie ma opinii, czy to tam z Ikei wyrzucili jakiegoś chłopaczynę za to, że tam zacytował Biblię, o tym, że tam lepiej było kamień młyński i tak dalej. No rzeczywiście w Biblii coś takiego jest. No ale, no i co się dzieje? Zamiast, przecież w Polsce jest podobno, w Polsce jest podobno dziewięćdziesiąt pięć procent katolików, a przynajmniej chrześcijan. I zamiast się porozumieć, żeby bojkotować produkty Ikei, To co? No nic, jakieś eunuchoidalne protesty, a tamci w nosie to mają. Także my po prostu po, powinniśmy dostosować formy walki do, do, znaczy do zagrożenia. Bo jeżeli nie, no to, to, to tak jak w tym. We Francji kiedyś widziałem, to ci tam Arabowie, właśnie Senegalczycy, tam od czasu do czasu palą samochody na przedmieściach Paryża. No i rząd tam się odgraża, że tam zrobi z nimi porządek, ale potem podnosi im zasiłki. To oni przestają palić samochody, podnosi im zasiłki i podatnik francuski musi na to zarobić. No i tam urządzane są takie właśnie protesty przeciwko przemocy. Idą Francuzi ulicami przeciwko przemocy, a ci stoją na chodnikach i po prostu śmieją się do rozpuku. No oto tak właśnie to wygląda. Więc jeżeli się nie opamiętamy, to po prostu nas nie będzie. To znaczy będziemy, ale będziemy ludźmi bez właściwości. Proszę bardzo.
Prosimy o kilka słów na temat Altiero Spinellego w kontekście zmian zachodzących w Unii Europejskiej po traktacie z Maastricht w dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Altiero Spinelli to był komunista włoski, który uważał, że największym nieszczęściem Europy są narody historyczne i że trzeba je zlikwidować. No i cała polityka Unii Europejskiej jest na to nakierowana. Traktat z Maastricht, tutaj przez pytającego przywołany, rzeczywiście był takim krokiem istotnym na tej drodze, dlatego że przed traktatem z Maastricht wspólnoty europejskie funkcjonowały według formuły konfederacji, to znaczy związku państw. Traktat z Maastricht zmienił to o sto osiemdziesiąt stopni. Odszedł od formuły konfederacji na rzecz formuły federacji, czyli państwa związkowego. I tu nie ma miejsca na narody, bo historyczne narody europejskie, przetrwanie historycznych narodów europejskich rozsadziłoby tę federację. Rozsadziłoby tę federację. Przykład mamy historyczny bardzo dobry. Cesarstwo Austriackie. Do początku osiemnastego, do początku dziewiętnastego wieku Cesarstwo Austriackie funkcjonuje, tam nic się złego nie dzieje, lepiej, gorzej. W dziewiętnastym wieku pojawia się nowa doktryna polityczna, której akuszerstwo przypisuje się Napoleonowi. Nacjonalizm. Istotą nacjonalizmu jest pogląd, że każda wspólnota etniczna powinna się politycznie zorganizować w państwo. No i te idee nacjonalistyczne zaczynają wywoływać ogromny rezonans w Europie i właściwie wszystkie narody Uznają nacjonalizm za główną czy dominującą doktrynę polityczną. I takim wyrazem triumfu idei nacjonalistycznej w Europie jest Wiosna Ludów w połowie wieku dziewiętnastego. I Altiero Spinelli właśnie chce to zmienić. No to, żeby uczynić, żeby narody stały się takim nawozem historii. Nawozem historii. Bo to nie jest tak, że się nie może naród uwstecznić do poziomu narodowości. Czym się różni narodowość od narodu? Narodowość to wspólnota języka, historii, religii, nawet obyczajów, ale narodowość się jeszcze nie zorganizowała politycznie. Nie zaczęła wytwarzać hierarchii, nie zaczęła wytwarzać szlachty. I dopiero kiedy taka narodowość się politycznie zorganizuje, kiedy zaczyna wytwarzać hierarchię, staje się narodem. Ale może się uwstecznić, będąc narodem, może się uwstecznić do poziomu narodowości i z taką sytuacją mieliśmy, mieliśmy do czynienia w przypadku narodu czeskiego, który po bitwie pod Białą Górą, kiedy wyrżnięto czeską szlachtę i czeską szlachtę zastąpiła szlachta niemiecka, a w każdym razie niemieckojęzyczna, to naród czeski stał się narodowością. Uwstecznił się, to nawet w języku widać. Dopiero w dziewiętnastym wieku nastąpiło odrodzenie narodowe czeskie. No i teraz Czesi znowu są narodem, ale, ale był taki okres, że przez kilkaset lat nie byli, tylko byli narodowością. Więc takie niebezpieczeństwo zawsze istnieje, jeżeli przestaniemy dbać o te fundamenty cywilizacyjne.